No masz, więc teraz do mokrego buta je możesz założyć. O Jezu.
Szósty dzień na Kungsleden i dzisiaj wyruszamy z Singi w stronę Kebnekaise. To jest około 15-kilometrowy odcinek, bardzo otwarty, przestrzenny i wietrzny.
Hopsa.
Ula idzie nabrać wodę do gotowania. Tutaj mamy naszą podziwialnię. A tutaj zrobiłam nam kuchnię z widokiem.
Mam kreski, do których się zalewa. Się zapewnia swoją karmę.
Spora część tej trasy prowadzi po kamieniach i dla mnie to było wyzwaniem, że musiałam bardzo koordynować myśli i stopy. To był jeden z tych momentów, kiedy czułyśmy się naprawdę małe. Przez kilka kilometrów nie spotkałyśmy nikogo, tylko ogromną przestrzeń i stada reniferów.
To jest chyba kolejne moje ulubione miejsce.
Im bliżej do Kebnekaise, tym wiatr dawał się bardziej we znaki. W schronisku Kebnekaise można doładować telefon w częściach wspólnych, a prysznic i sauna są dostępne za dodatkową opłatą.
Jak moje, błoto jak moje.
<laughs> Kolejnego poranka ruszamy dalej, zostawiamy za sobą tundrę i powoli wchodzimy w krajobraz coraz bardziej porośnięty brzozowym lasem. Choć byłyśmy bardzo dobrze przygotowane na komary i meszki, praktycznie ich nie było. Pojawiły się one dopiero tutaj, gdzie jest więcej krzaków, drzew i śnieg zaczynał odpuszczać. A w kolejnym, już ostatnim odcinku zejdziemy z gór w stronę Nikkaluokta.